Witajcie, moi kochani, w unboxingu, czy też rozpakowaniu myszki Roccat Kone XTD. Ja tą myszkę, moi drodzy, jakiś czas temu już dostałem od Roccata. To było praktycznie ja wiem, w październiku, także no naprawdę szmat czasu temu. Otrzymałem tą myszkę od nich, no i w sumie nic z nią nie robiłem takiego, więc teraz ostatecznie postanowiłem, bo sam mam Rata dziewiątkę i jestem z niego zadowolony, naprawdę zajebista myszka. A tutaj mam, moi drodzy, Roccata i chciałbym dzisiaj wam go zaprezentować. Myszka jest do kupienia w cenie za bodajże 330 zł czy 340 zł na różnych sklepach. Ja dzisiaj wam pokażę, co tutaj się w środku znajduje, oprócz samej myszki, a pewnie nic za bardzo ciekawego tam nie będzie. Co w pudełku? W pudełko jest zamykane na magnes, jest bardzo fajnie zrobione zresztą i dziękuję Roccatowi od razu za podesłanie tej myszki. Mamy na tutaj wstępie pokazane funkcje takie jak 8000 bodajże 200 dpi, tak tutaj jest wypisane. Easy Shift, multicolor, bo te kolorki tutaj się z boku zmieniają, jak i specjalny scroll, który niby jest jakoś lepiej przystosowany. No tak myszka prezentuje się w środku, już wam pokazuję, proszę. Przepraszam, że się światło odbija, no ale jakoś trzeba się oświetlić. Samą podkładkę, którą tutaj mam również, ona jest jakby od Roccata. Może jak ją tak przesunę, to będzie ładniej to wszystko wyglądało. Dobra, przejdźmy do samego rozpakowania tego, bo to jest zaplombowane. Tutaj są plomby, moi drodzy, nie wiem, czy je widać. Te plomby trzeba zerwać, także w tym celu użyjemy sobie naszego unboxingowego noża. Proszę bardzo, nasz unboxingowy nóż. To jest już kolejny unboxing na moim kanale i na razie się nie zapowiada, no chyba że chcecie unboxing karty pamięci, no to zrobimy unboxing karty pamięci. Okej. Dobra, to jest odplombowane. Ten bok również jest odplombowany. Tu jeszcze na dole trzeba to odplombować. O proszę, w ten sposób. O, coś tu lata. Coś tam lata. Dobra. Mniejsza o to. Okej, dobra. I teraz tak, jak to się za to wziąć? Dobre pytanie. Naprawdę świetne będzie, ale chyba tutaj z tej strony dam radę. Od dupy strony rzekłbym nawet. Nawet bardzo chyba od tej dupy strony. Okej, czy ja tak tą myszkę wysunę normalnie? Okej, no to pokażę wam tutaj, może zagłębimy się, co tutaj mamy. Tutaj mamy Quick Installation, czyli instrukcję szybkiej instalacji wraz z rzeczami, które są niezbędne do no, nie wiadomo czego.
No czyli po prostu lista instrukcji. No tyle, no. Nic specjalnego. I to chyba by było na tyle z samego pudełka, bo w pudełku już nic nie ma, nie wiem, czy widać. No w samym pudełku już nic nie ma, to jest tyle z pudełka, które no jako tako nam się nie przyda. No i tutaj nasza sama myszka, proszę bardzo. Może tak pokażę, o, w ten sposób. Proszę bardzo. No, ona może się wydawać, że jest dla leworęcznych. To jest oczywiście omylne wrażenie, bo jest tak wyprofilowana, że akurat ten koniec jest krótszy niż ten, ale nic bardziej mylnego, jakby to powiedział jeden z youtuberów. Okej, dobra, tutaj mamy fajną podkładkę, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Energized by Arimo, czy no coś takiego. No i sama myszka. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. Ja odłączę może moją i podłączę tą. I widzę, że tutaj po raz kolejny jest zastosowany bardzo fajny kabel, bo normalnie w myszkach jest stosowany ten kabel taki z... Ja wiem, jak to... Zobaczcie, tutaj ten kabel jest z takiego materiału gumowego. Te kable są z... No nie wiem, jak to nazwać, to tutaj linki, na zasadzie takiej liny są zrobione. Dobra, za chwilę się przyjrzymy, jak ta cała myszka wygląda. Tylko ściągnę tutaj, moi drodzy, samo zabezpieczenie. O, proszę bardzo. Dobra, te kartony pozwolę sobie gdzieś tutaj na bok odłożyć, bo one mi tutaj na razie tylko będą przeszkadzały. To zresztą mogłem w sumie też wywalić. A dobra, to tym się zajmę za chwilę. Okej, sama myszka. Sama myszka, powiem wam, że w dłoni leży. O kurde, powiedział, rzekłbym nawet zajebiście. Lepiej niż chyba mój rad. No może nie? Mam porównanie, ale... Bo to też jest myszka gamingowa. Tutaj mamy w ogóle, moi drodzy, z tego co powinno tutaj bywać, to tutaj, o Jezus, żeby to teraz otworzyć w prawą stronę, jest odblokowanie, ale nie wiem, czy dam radę. Chyba nie. Nie no, powinienem dać radę, no generalnie. Co ja? O, skurczybyk. Twardo to się trzyma, powiem wam. Co ja chcę zrobić? Do czego chcę dojść? On chce to przesunąć <laughs> jakoś. Ale idzie opornie i ciężko. A ja podejrzewam, że w środku po prostu tam są ciężarki. Albo ciężarki, które można zamontować. No ale dobra, to tym się zajmiemy najwyżej pod koniec. Samo logo Roccat. Fani, myślę, Roccata z League of Legends będą zadowoleni, jeżeli taką myszkę sobie zakupią. A ja teraz ją podłączę na moment, poczekajcie.
Muszę się podłączyć tutaj do mojej jakże zacnej klawiatury. Także chwilkę, chwilkę. I myślę, że... Tylko nie wiem, czy to na dwie myszki będzie działało, czy one się pokłócą. Tutaj też jest fajny element. Jest wypisane logo Roccat. Łap ostrość. O. No, nie chcę mi złapać ostrości, jest słabe światło. Okej, myszka, uwaga. Urządzenie zostało dodane. Wow, zobaczcie to. Spójrzcie tylko. Ja może zgaszę światło, żeby pokazać wam efekt tej myszki. O, proszę bardzo. I teraz wam pokażę efekt tej samej myszki. Tego, jak ona się świeci. Pozwólcie. Proszę bardzo. Zmienia kolory. Ja wiem, że teraz będzie słabo widać. Praktycznie będziecie widzieli ten obwód cały myszki. Dobra. Zapalę monitor. Ale naprawdę wygląda to istnie zajebiście. Naprawdę, jestem pełen podziwu dla wykonawców tej myszki. Prezentuje się ona naprawdę zgrabnie, zacnie. Cóż dodać, cóż ująć. Generalnie, moi drodzy, no, działa zajebiście. Naprawdę, uwierzcie mi. Polecam totalnie. Jeżeli ktoś chce wydać na myszkę 330 zł Roccat Kone XTD, jak najbardziej jestem na tak. Dobra, teraz spróbujemy jakoś dojść może do tych, moi drodzy, części, której mi się nie udało. Tylko odłączę ją, żeby mi tutaj nic nie popikała na moim kompie, no bo jest mi to szczerze niepotrzebne. Ale widzę, że tutaj będzie ciężko dostać się do tego środka. No, nadludzkiej siły chyba by było trzeba tutaj użyć, albo nietłustych dłoni, które ja posiadam. No bo ni cholerę nie chce mi to. Chociaż... Boże, DeeJay, ty debilu. Okej, tutaj możemy włożyć ciężarki, ale nie wiem, czy te ciężarki były dołączone gdzieś tu. Do tej na przykład instrukcji, tylko gdzie ja tą instrukcję odłożyłem? Hello? DeeJay, gdzie odłożyłeś instrukcję? A tu. Tutaj są ciężarki? Tak, chyba tutaj są ciężarki. Zaraz zobaczymy. Bo może jeszcze was oszukałem co do samego unboxingu. Tak mi się wydaje, że tutaj się będą znajdowały. Albo może po prostu żyję w błędzie. I chyba żyję w błędzie. No cóż, no to ciężarki w takim razie chyba trzeba samemu sobie tutaj radzić we własnym zakresie. Rzekłbym tak, bo ja tutaj niczego nie widzę chyba. Ach, no tak! Brawo, DeeJay, pominąłeś kurwa najważniejszy element ciężarków, które znajdują się w jakże zacnym opakowaniu po raz kolejny z logiem Roccat.
Zaraz pogubię te części. I same ciężarki są z oznaczeniami 5 gramów. Tak to wygląda. No i naszą myszkę dzięki temu, moi drodzy, możemy obciążyć. I za chwilę to zrobimy. Jak nie pogubię wszystkich tutaj niezbędnych przedmiotów. Także pozwólcie, że uzupełnimy nasz element myszki o te jakże zacne ciężarki. I one są namagnesowane. To są chyba takie magnesy, tak mi się wydaje. Okej. Ja się tak bardzo męczyłem, a to trzeba tylko lekko przekręcić. No Boże święty, DeeJay, jesteś mistrzem. Mistrz nad mistrzami. Teraz to tak dopasować, żeby to pasowało. <laughs> To też jest dobre. I zastanawiające. O, czekajcie, chyba coś mi tu prawie wpasowało. Prawie, bo do samego wpasowania dużo brakuje. Pozwólcie. Najwyżej zrobię cięcie. Okej, udało się. Jeżeli macie problem z dziurkami, to nie polecam. Myszka jest lżejsza z tymi ciężarkami od mojej. Moja ma tylko dwa ciężarki, ale te ciężarki są na innej zasadzie. Ale samo wykonanie mychy jest naprawdę zacne. No także to by było chyba na tyle, moi drodzy. Także porównajcie sobie obie myszki, jeżeli chcecie. Wybierzcie co wolicie, ja wolę Rata. Chociaż Roccat jest naprawdę również zajebisty i również z niego bym korzystał. Także cóż, zapraszam was do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/djpallaside, thumbs up. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się ciepło, hej!